Witam wszystkich. Dzisiaj postanowiłem sobie kolację zrobić na łonie natury, na działce. Tak więc będzie jajeczniczka w lesie. Zapalniczka ze sklepu Hobby House. Całkiem przydatna, bo ma otwieracz do butelek. Tak więc sprawdzimy go. Jak widać, działa super. Teraz trzeba to jakoś podpalić. Nie będę tu jakiegoś krzesiwa używał. Po co? Krzesiwo to jest dla mnie awaryjna rzecz. No, taki tu się przyda nóż. Zaczyna się palić. Mamy tutaj patelnię z zestawu U S Mesquite, czyli amerykańska manierka. Margaryna do smażenia Kasia. Zaczyna przypalać wszystko. Kilka pieczarek, tak jak lubię. No i jajka.
Może kilka uwag o tej manierce. Nie mam do niego oryginalnego zestawu sztućców. No bo nie mam. Ale sama manierka jest no całkiem fajnie pomyślana. Jest to forma takiej oto patelni, no od wielkiej biedy da się to wykorzystać do jakiegoś tam gotowania zupy czy czegoś takiego. I do tego dostajemy takie coś. Taki ni to talerzyk. Po przykryciu w ten sposób, nie będę tego teraz robił, całość się zamyka. Wow, patrz. Całość się da w ten sposób zamknąć. No i mamy kompletne, a jeszcze w środek można coś schować. No właśnie, coś. Właśnie sobie zdałem sprawę, że nie wziąłem przypraw. <laughs> Kurde. Ale do domu mam bardzo blisko, więc chyba się jednak przelecę, bo niesłona jajecznica to nie jest to, co lubię. Kurde, ładnie się to pali nawet. To jest kuchenka Wojska Polskiego na paliwo stałe typu S B I T. Nie no kurde, muszę posolić. Pilnujcie mi tego ognia, a ja za chwilę wracam.
Jestem już z powrotem. Nic tu złego się nie stało. To wrzucimy pastylkę. O, mam tu swój przyprawownik z pojemników po tik-takach. Sól, pieprz i papryka ostra. Oczywiście mamy jakiś chlebek, pomidorka do tego. I pokażę Wam jeszcze jedną rzecz ze sklepu Hobby House. Niezbędnik. Bardzo fajna i przydatna rzecz. Tego typu składane sztućce. Powiedzmy na bazie łyżki Wam pokażę. Jest to nóż, widelec i łyżka, która mi dzisiaj będzie potrzebna, żeby zjeść jakże tę piękną jajecznicę. Jest to forma składana, więc zajmuje bardzo niewiele miejsca. I mamy łyżkę. Tu się pięknie pieczarki smażą. Dodamy trochę masełka jeszcze.
I myślę, że jest pora na jajka. No, mam trzy, myślę, że dwa mi wystarczą. Zjem to sobie oczywiście bezpośrednio z tej patelni, chociaż jest tu ten talerzyk, ale nie będę go brudził. Nie wiem, co jest takiego magicznego, ale w terenie jajecznica smakuje najlepiej. Żadne inne danie. No, paliwko się pali ładnie. Powiem wam, że wodę to już jest trochę trudniej na tym zagotować. Ale takie szybkie rzeczy jak jajecznica, to ta kuchenka na paliwo stałe się super nadaje. A w zasadzie to mam łyżkę do tego, lepsza będzie. Nagrzało się trochę, ale o, to jest super, że ta rączka jest taka długa. Pokażę wam. To jest takie długie. I to się w życiu do końca nie nagrzeje. No dobra, ja idę jeść, a jeśli ktokolwiek to ogląda, nie wątpię, no to pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się.